I do it again. I do it again.
Wojownicy z Wall Street.
My name is Jessica, and I work on the New York Board of Trade.
Nazywam się Jessica. Pracuję na parkiecie New York Board of Trade.
I am a cotton options broker.
Obracam opcjami na bawełnę.
We open at 10:30, so we have about 5 minutes before the open.
Giełda rusza o 10:30, czyli za jakieś 5 minut. Kończymy analizę, jak się otworzą kontrakty.
And it's usually when you start to get your bearings as to where the market's going to open.
W poniedziałek publikują raport o zbiorach, więc można się spodziewać dużego ruchu na parkiecie.
There's a crop report on Monday, so I think it could be volatile today in here. What do you need? Any broker on a commodities market basically takes orders from clients, asks for a market, buys or sells what they need to do.
Każdy broker opcji na towary dostaje zlecenia od klientów, szuka ofert, a także obraca na własny rachunek. Potem trzeba zaksięgować operację na koncie klienta.
Great. You were 20, right? And then make sure that the trade hits up in that customer's account.
Musimy analizować wiele danych.
Sold deck by buying deck 56.
O zbiorach, jakie gatunki bawełny będą zebrane i w jakich ilościach, jaka będzie pogoda.
There's so many questions swirling around. What kind of crop are we going to have, and what kind of weather conditions are going to be presented, and how much cotton is actually going to be yielded.
Dzięki kontraktom na bawełnę spółki z branży zabezpieczają się przed stratą.
This market acts as a tool to hedge against potential loss.
To jest główne zadanie tego rynku.
That's really what it's about.
Welcome to Aegis Capital Group's second annual Venture Capital Pitch Day.
Witam na drugim dorocznym zjeździe funduszy Private Equity.
Small businesses really drive job growth in the local economy.
Małe spółki zapewniają wzrost zatrudnienia.
Today I've set up a Venture Capital Pitch Day at Columbia University where we have 15 companies presenting their business ideas.
Jesteśmy na Uniwersytecie Columbia. 15 spółek prezentuje swój pomysł na biznes i szuka źródła kapitału na poziomie 5-10 milionów dolarów.
Each company is looking to raise between $5 and $10 million, and we'll have approximately 50 people in attendance that are looking to invest into these companies.
Jest tu około 50 potencjalnych inwestorów.
What's your ideal check writing size?
Ile chcesz zainwestować? 3 do 5 milionów.
3 to 5 million. Yeah. I invest in about 15 businesses every year, so more than every month I'm investing in a company.
Co roku inwestuję w kilkanaście spółek, czyli co najmniej raz w miesiącu.
At that type of pace, you need to be filling the hopper with good investment opportunities pretty fast.
W takim tempie trzeba szybko analizować propozycje, by nie przeoczyć super okazji.
Not to let anything out of the bag, but this is a very Interesting companies.
To bardzo ciekawa spółka.
There's a lot of people who are good financial analysts, a lot of people who do deals, but Brett has this ability to just knock things out.
Na świecie jest wielu świetnych finansistów, ale to Brett jest najlepszy w analizie spółek. Nawet gdy ma gigantyczny projekt, zajmie się nim tak, żeby osiągnąć maksymalny przychód przy danych nakładach.
Like you give him a task, let's say it can be a gigantic task, and he really finds the right place on this curve of input in terms of energy versus output.
Osiąga dużą stopę zwrotu.
Really maximize your returns.
Looking to raise capital, looking and negotiating different contracts, looking at...
Szukają źródła kapitału i kontrahentów.
I grew up in a small city called Dawson Creek. It's in northern British Columbia, 10,000 people.
Dorastałem w 10-tysięcznym miasteczku Dawson Creek w Kolumbii Brytyjskiej.
I left Dawson Creek after working on the oil drilling rigs for a year to save up for college.
Przez rok pracowałem przy wydobyciu ropy i oszczędzałem na studia. Kilku moich kolegów zginęło w pracy.
Had enough of that after a few friends of mine died actually on the job.
Przerażony stwierdziłem, że to nie jest zajęcie dla mnie.
That was enough of a fear factor for me to decide that that's not the lifestyle that I was looking for.
Poszedłem na Uniwersytet Yale, który ukończyłem ze świetnym wynikiem.
So I went to McGill University, finished the top of my class, got recruited to work for Salomon Smith Barney in their investment banking practice.
Zacząłem praktykę w bankowości inwestycyjnej Barney's.
I'd moved down to New York. I was like, this is the place to be.
Przeprowadziłem się do Nowego Jorku i zakochałem się w tym mieście.
This is what I want to do for the rest of my life. Was very gung-ho.
Znalazłem niezłą pracę. Po roku nieprzespanych nocy i wycisku stwierdziłem, że nie chcę takiego życia.
About a year after not sleeping very much and getting beaten up, I'm like, wow, this is a bit of a different world than I sort of anticipated.
Zacząłem szukać czegoś nowego. Miałem bardzo rozsądny plan inwestycyjny.
And I said, is this a lifestyle I aspire to have?
Zgromadziłem fundusze i zbudowałem zespół.
And the answer really was no.
W ten sposób powstał mój fundusz Private Equity.
So I came up with an investment thesis that I thought made a lot of sense, raised some money and got a team together to form my own private equity company.
Spotkałem szarych ludzi, którzy żyli spokojnie z dnia na dzień.
I see a lot of people living their lives that are not very exciting, not very fulfilling.
Pomyślałem, że mogę spróbować żyć tak, jak mi się marzyło.
And I said, why not try to create a life that you dream of? When I get back from Egypt, what we'll do is we'll have a little marketing campaign specifically targeted towards hotels.
Gdy wrócę z Egiptu, zajmiemy się kampanią reklamową skierowaną do hoteli.
I'm actually flying off to Cairo in about 3 hours from now.
Za 3 godziny wylatuję do Kairu.
I'm very anxious to get everything done today time.
Zależy mi, by dokończyć zadania na dziś.
It's a very high intense day.
Było ich sporo.
You really need to stay focused on the critical items that need to get taken care of.
Zawsze trzeba się skupiać na najważniejszych sprawach.
I'll have Johnny bring it over.
Tak Johnny ma się tym zająć.
Basically, it's doomsday.
Dziś będzie się działo.
All right.
Rynek szaleje.
Yeah, for the whole market. It's nasty. Yeah. This is probably our make or break year due to the fact that we have so many guys at SanDisk.
Wszystkich namówiliśmy na SanDisk. Jeżeli nie wypali, to już po nas.
You got to see this, actually. I'm going to find it and give it to you.
Jeszcze nigdy nie zająłem tak długiej pozycji.
This will be the largest position I've ever built in one stock.
Teraz myślimy tylko o niej. Od niej zależy przyszłość nasza i spółki.
It's critical that this company works out because it's my first large, large position. So it is a make or break year for us.
Rynek spada.
Market's pulling back. Dow's down about 100 and Nasdaq's down about 25.
Dow Jones stracił 100, a Nasdaq 25 punktów.
Our position in SanDisk is pretty much flat today.
Pozycja na akcjach Sandersa nie wygląda dobrze.
It's up about 20 cents actually.
Odbiło o 20 centów.
If the stock was already performing well, I wouldn't have many worries.
Gdyby ostatnie ich akcje rosły, nie miałbym zmartwień.
But since we're at a kind of a stagnant position right now, things are going to get a little tough.
Ale one stały w miejscu. Teraz nie będzie tak łatwo.
I'm basically basing my future on these companies.
Stawiam na tamtą spółkę, więc jeśli nie wzrośnie, jeśli nie zamknę pozycji na plus, to nie zdobędę środków i będzie po wszystkim.
So when things don't happen right, or I'm not opening accounts, or I'm not up to my game, or I'm not raising assets, it sticks with me.
Yes, hi. Is
Mamy kilku praktykantów.
We got a couple trainees that we work closely with.
Przechodzą ciężkie szkolenie.
It's a very difficult process getting Through this trainee program.
Yes, can I get David on the line, please?
Mogę prosić Davida?
It's Richard Wolinsky calling.
Moje nazwisko Richard Woliński.
A lot of what the new guys do here is they have to build up their amount of contacts that they've made.
Nowi pracownicy muszą zdobyć określoną liczbę kontraktów.
It's definitely not a very sexy position, but it's paying your dues on Wall Street.
Nie jest to przyjemne, ale trzeba od tego zacząć.
Dave, the reason for the call, I represent an investment banking firm down here on Wall Street in New York.
Dave reprezentuje spółkę banku inwestycyjnego z Wall Street.
Now, it's not a sales call, Dave, nothing to recommend.
Nie chcę ci niczego sprzedać, ani dawać rekomendacji.
Simply forwarding out my details, my track record, and my business card.
Przesyłam dane o nas, zestawienie osiągnięć i wizytówkę.
Now, if it's something you like, great. I love an opportunity down the line to work with you, make you good money in the markets.
Jeśli cię to interesuje, to dobrze. Chcę zarabiać dla ciebie pieniądze. Jeśli nie chcesz, nie będę już dzwonił.
If not, we'll part as friends. You'll never hear from me.
Dobrze?
Fair enough? Well, Dave, I haven't offered you anything today.
Nie próbowałem ci nic sprzedać.
All I like to do is put my literature on your desk, get back to you one time.
Prześlę ci nieco danych i jeszcze się odezwę.
Fair enough for now?
To tyle.
Rich Walensky, kid's a pit bull.
Rich Waliński jest młody i niepozorny, ale świetnie sobie radzi.
The guy's a scrapper. Little guy, but he's feisty as hell. <laughs>
I mean, I never personally spoke to him myself.
Jeszcze nie miałem okazji z nim rozmawiać.
You should be well familiar with the company. It's a personal banking issue.
Chodzi o usługi bankowości indywidualnej.
I can't just start saying numbers and his private personal information.
Nie mogę podać danych, bo to dotyczy jego prywatnych spraw.
Just let him know I'm on the line, please. He hung up.
Znowu gówno.
Comes with the territory.
That's going to help him in this business.
Potem będzie mu łatwiej.
You can't take no for an answer and hang up the phone and go about your day.
Nie dopuszczamy, by klient powiedział nie.
Good afternoon, it's Brad.
Zastałem Brada?
Ben White's becoming a superstar, and we're really excited about his progress.
Ben White jest gwiazdą. Jego wyniki nas zaskakują.
Barclays Bank, the biggest bank out of London, they own 9 million shares of SanDisk, all right?
Barclays Bank, największy w Londynie, zakupił pakiet 9 milionów akcji Sandisku.
Fidelity Mutual Funds here in the States, they own 25 million shares.
Z kolei fundusz Fidelity aż 25 milionów.
Make anywhere from 500 to 600 phone calls in a day, in a 13-hour day.
W ciągu 13-godzinnego dnia pracy dzwonię do 500 czy
Well,
Steven.
600 ludzi.
I'd say out of that, you're getting, on average, 1 out of every 20 calls you make, you get the guy on the phone.
Przeciętnie raz na 20 telefonów udaje ci się porozmawiać z osobą, której szukasz.
Well, Richard, please listen.
Proszę posłuchaj.
Stop jumping to conclusions.
Nie wyciągaj pochopnych wniosków, chcę tylko powiedzieć o sobie i firmie.
All I'm simply doing is forwarding out my details.
95% of people who start as traders, they'll lose money at first.
95% nowych graczy straci początkowy kapitał.
That's why we ask you about perseverance and are you mentally tough and can you survive that type of pressure?
Z tego powodu kandydaci muszą być odporni na stres i niepowodzenia.
So last week I interviewed with SMB Capital, a day trading company I'm interested in working for.
W zeszłym tygodniu starałam się w SMB Capital o stanowisko daytradera.
Right now, coming out of school, I feel that Wall Street is the place where I need to be.
Po ukończeniu szkoły czuję, że Wall Street to jest miejsce dla mnie.
I need to be thrown into this environment.
Muszę wskoczyć w to nieprzyjazne środowisko.
You know, it might not be a friendly environment, but I think it's necessary for me to build the confidence to be successful.
Muszę nabrać pewności siebie.
You consider yourself to be a competitive person?
Umiesz sprostać konkurencji? Tak.
Yes.
Can you give me an example of your competitiveness?
Przekonaj mnie.
They told me they email me a couple days after the interview to let me know if I had the job or not.
Mówili, że za kilka dni napiszą mi maila, z którego się dowiem, jaką podjęli decyzję.
And I'm getting a little nervous.
Zaczynam się denerwować.
I still haven't heard back from them.
Nadal nie dostałam żadnej informacji.
I don't know if that's a good or bad thing, but we'll see.
Nie wiem, czy to dobrze, czy źle.
The hardest thing about being a trader is, are you tough enough?
Tylko najwytrwalsi nadają się na tradera.
Can you make it through the learning curve?
Tylko oni przejdą trudną ścieżkę szkolenia.
Ray, did you think that she's mentally tough enough to do this?
Ray, myślisz, że Letitia sobie poradzi?
I think that's honestly the hardest thing to gauge when you interview somebody.
Wiarygodna ocena jest najtrudniejszym elementem dla prowadzącego interwiu.
Nobody is ever going to be guaranteed to be good at this.
She lives at home, right?
Ma gdzie mieszkać?
I mean, it's really important she not have the pressure to earn money those first few months.
Dobrze. Nie ma presji, by od razu zacząć zarabiać.
Trading is something that takes quite a bit of time to pick up.
Trzeba czasu, by nauczyć się inwestowania.
Generally, people are not consistently profitable during their first 6 months, so it requires someone who is able to financially survive that learning curve.
Przez pierwszych 6 miesięcy większość kandydatów traci pieniądze. Muszą mieć z czego żyć.
When you get good at this job, you can make, $100,000+ a year, 8 months out of college.
Jeśli jesteś dobry, już 8 miesięcy po studiach, można zarabiać ponad 100 tysięcy dolarów rocznie.
At other places, you're an assistant trader and you get coffee.
Możesz też skończyć jako asystent tradera i robić kawę.
Here, you generate your own trading ideas. And when you get good, you cannot imagine doing anything else.
Tutaj tworzysz własną strategię.
Anything else that a red flag that came up?
Jeśli się sprawdzisz, nie będziesz chciał innej pracy.
I don't want to say she sounds like she's had a privileged life growing up, but it sounds like she hasn't really dealt with any major setbacks.
Wątpliwości? Nie chcę powiedzieć, że miała łatwo, ale chyba jeszcze nie zaznała porażki i stresu.
I mean, what obstacles did we really have to fight through?
A my napotkaliśmy trudności?
Let me tell you something. To become captain of the mathletes was no small task, all right?
Niełatwo było zaistnieć w olimpiadzie matematycznej.
<laughs>
Okay, I get in bed with the management. I get to know these companies.
Dobrze, pójdę do łóżka z menadżerami.
I go out to the meetings. I go to San Francisco.
Poznam te spółki, pojadę do San Francisco.
Ben White sounds great on the phone. His pitch is phenomenal.
Ben White jest przekonujący i ma talent.
He's about to be done with the program, which means opening his 15 accounts, he's out from under us, and he can do whatever he wants.
Kończy fazę wstępną, załatwił nam 15 kontraktów.
He'll be a monster in the business.
Był nikim, a tu odnosi sukcesy.
You know, but please don't misconstrue my enthusiasm for this company as any type of sales pressure.
Entuzjazm wobec tej spółki to nie trik marketingowy. Gdybym był sprzedawcą, już bym wcisnął panu mój produkt.
I mean, if I was a good salesman, I'd have you off the phone an hour ago. I learned everything from Lance. Basically, everything I've known, I've learned from him.
Lance nauczył mnie wszystkiego.
Do you have any idea how much YouTube did last year in revenue?
Wiesz, ile zarobiło YouTube w zeszłym roku? Ani centa.
$0.
They didn't make any money.
Nic nie zarobili.
So let me ask you a question.
Zadam więc pytanie.
Tell me, why would Google run out and pay that much money for a company that's not making any money at all?
Czemu Google chciało zapłacić tyle pieniędzy za niedochodową spółkę?
Well, they did it because they're an advertising company.
Bo to spółka i-marketingowa.
YouTube is getting 100 million hits a day.
Mają 100 milionów odsłon dziennie.
100 million hits a day. And why?
100 milionów. Czemu?
Because we're voyeurs. We like watching other people.
Ludzie lubią podglądać innych.
I tend to take it on a little more aggressive.
Muszę być bardziej agresywny.
It wasn't natural for me.
Z natury jestem nieśmiały, choć moi rozmówcy nigdy by w to nie uwierzyli.
I'm a little more timid guy, believe it or not. You probably never know if you heard me on the phone. All right, songs are out these days.
Zgadza się. Dzieciaki znudziły się plikami muzycznymi.
The kids want video clips.
Czas na wideoklipy.
Video clips. And again, SanDisk, they're the #1 producer of flash memory cards.
A SanDisk jest liderem rynku pamięci flash.
No one wants to do some business with a passive person.
Tony, what do you want me to do then? You want me to send you an email and try to follow back up with you?
Więc co mam zrobić? Wysłać ci maila i prześledzić przeszłe zmiany?
Chase you around like it's like a witch hunt for 100 shares of stock?
100 akcji to nie polowanie na czarownicę.
You know, passive people are fine. They're going to be great to watch this CEO's car or do the laundry for him, but a guy doesn't want a passive guy looking after his money.
Ludzie bierni są w porządku. Umyją prezesowi auto i wypastują buty. Ale on im nie powierzy swych pieniędzy.
All right, be good out.
Dobrze, uda się.
Bye-bye.
Do zobaczenia. Ile to będzie jeszcze trwało? Nie wiem.
I'm still waiting to hear from SMB Capital to see if I was accepted into their training program.
Nadal nie dostałam informacji, czy mnie przyjęli i czy zaczynam szkolenie.
I'm supposed to get my answer today, so I don't know.
Miały być najpóźniej dziś, więc przestaje mi się to podobać.
I'm getting a little antsy about this whole thing. I think a day trader's life seems pretty intense while the market is open from 9 to 4.
Życie daytradera jest bardzo intensywne. Sesja trwa od 9 do 16. Nie wiem, kiedy znajdę czas na pójście do łazienki czy jedzenie.
I just even wonder when do they have time to go to the bathroom or go eat, because I feel like within 2-3 minutes, a lot could happen.
W ciągu 2 minut tyle może się stać.
So you have to be 100% focused all the time.
Cały czas trzeba być skupionym.
Oh, I got an email.
Dostałam mail.
At this time, Mike and I would like to invite you to join our desk.
Postanowiliśmy, że dołączysz do zespołu.
I got the job.
Dostałam pracę.
This is it. I finally got my answer and I'm in.
Przyszła wreszcie odpowiedź i to jaka?
They invited me to join their desk.
W SMB panuje ostra konkurencja.
SMB is a very competitive place to work at.
Przeszłam przez gęste sito rekrutacji.
They do not accept a lot of new candidates.
Czuję się dumna, że będę tam pracować.
I feel honored that they accepted me.
Cieszymy się. Wiedzieliśmy, że ci się uda.
But now my concern is, how am I going to live financially?
Teraz się martwię, za co będę żyć.
How am I going to be able to survive? We're going to try to stay with my parents as long as possible to save <laughs> as much mooching off my parents.
Będę mieszkać u rodziców, jak długo się da. Nadal będę na ich utrzymaniu.
I'm actually going to be moving with my friend Megan. I met her my first week at NYU at Stern.
Zamieszkam z Megan, jedną z najlepszych przyjaciółek.
It was orientation week.
Poznałyśmy się na imprezie zapoznawczej pierwszego roku.
We've been really good friends. She's one of my best friends here. But this job, they're not going to pay you for 5 weeks?
Pierwszy miesiąc przepracujesz za darmo?
No, they're not going to pay me ever.
Nie dadzą mi pensji, tylko procent od zarobku, czyli 6 miesięcy bez pieniędzy.
I mean, unless I make money on my own trade, which usually doesn't happen for the first 6 months. So how are you going to pay rent?
Z czego zapłacisz czynsz?
I don't know. I spoke to my parents.
Nie wiem.
I mean, they told me they'd help me out with rent.
Rodzice mówią, że dadzą mi na wynajem, ale resztę będę musiała opłacić sama.
The rest is going to be up to me to figure out, but they will help me out with the rent part. For the average day trader, I mean, it takes about 6 months until you can be consistently profitable.
Przeciętny trader zaczyna zarabiać po 6 miesiącach.
So my question now is, what's going to happen <laughs> within the next 6 months?
Nie wiem, co będzie przez te pół roku.
How am I going to be able to buy food, to go out, to still maintain a decent lifestyle?
Co będę jadła i czy będę miała na przyzwoite życie.
He took his business public.
Wprowadził swoją spółkę na giełdę.
It's a few hundred million dollar market cap company. After this, I'm going to be flying off to Cairo to have a little bit of a recruiting powwow, if you will.
Zaraz wylatuję do Kairu. O 14:30 prowadzę rozmowę kwalifikacyjną.
And that's for 2:30, right? I just want to confirm that the car's on time. Thank you very much. An hour to get to my apartment, get my suit off, change into other clothes, take the car down to JFK, and then hopefully make my flight.
Mam godzinę na dojazd do mieszkania, spakowanie się, przebranie i wyjazd na JFK.
So when I get back, why don't we'll go through these.
Gdy wrócę, zajmiemy się resztą.
Great to see you. When I'm back, let's sit down for lunch, and you guys should as well chat.
Spotkamy się na lunchu. Powinniście omówić te sprawy.
Car. As I'm expanding my business, I'm looking to hire somebody from a major investment bank in London.
Mój fundusz stale się rozrasta. Szukam pracownika dla wielkiego londyńskiego banku.
Reconfirmed for me that we will in fact be there. I'm going to meet him in Egypt in order to get to know him better on both a personal and a professional level.
Spotkam się z nim w Egipcie, by go poznać jako profesjonalistę i osobę prywatną.
Typical Manhattan, the traffic's horrible.
Korki jak zwykle na Manhattanie.
I'm running pretty pressed for time.
Mam mało czasu.
There's only one direct flight to Cairo every day, so I think given the traffic, I'm going to see if I can get a helicopter to take a ride out to JFK.
Codziennie odlatuje tylko jeden bezpośredni samolot do Kairu. Nie przebiję się przez korek, muszą mi przysłać helikopter, inaczej nie dotrę na lotnisko.
Hi, this is Brett Hickey calling. I want to see if you have any flights leaving to JFK in about 45 minutes from now.
Czy macie wolną maszynę lecącą w kierunku JFK w ciągu 3 kwadransów?
Yes, for one passenger.
Jeden pasażer.
Perfect, thank you. We'll be there in about 45 minutes then.
Doskonale, dziękuję, 45 minut.
Thank you. So we're in luck.
Będę tam.
We got a helicopter.
Mam szczęście, złapałem helikopter.
Big issue is now if we miss the helicopter, there's absolutely no way we'll be able to drive to JFK in time.
Jeśli go przegapię, nici z lotniska i Kairu.
7 calls at a quarter! At a quarter! July 49 put! The first thing that happened this morning was there was a huge amount of buying, and the market did go up.
Rano pojawiło się dużo zleceń kupna. Rynek ruszył w górę.
But selling then came in and started beating it down.
Potem zlecenia sprzedaży obniżyły kurs.
It's coming off pretty badly.
Idzie korekta, niedobrze.
At 20. At 20.
Quarter 30.
It's not a quarter. Need to sell 2. They give you a bid and an ask.
Podają cenę offer i bid, sprzedaży i kupna, ponieważ gracze są skłonni i kupić, i sprzedać, byle tylko się opłacało.
They'll take either side of the market. They don't care which, as long as it fits their needs and there's a profit built in. July 52 put! I'll buy 100. What is that? July 2 put! It's become such a worldwide marketplace now, and of course, it's gone online, so it's traded electronically now, and I think that that has brought a new element.
Jesteśmy na światowej giełdzie. Odkąd powstał elektroniczny system obrotu, każdy może tu kupować. Zwykły obywatel, choćby mieszkał nie wiem gdzie i nigdy nie myślał o inwestowaniu na giełdzie towarowej,
The average Joe, who never even would have thought of trading cotton, of all things, is now throwing his money into the cotton market as well.
może teraz lokować swe oszczędności w kontrakty na bawełnę.
March calls at a quarter. March calls, hey, 50 and a quarter.
People want a little piece of a small and shrinking pie.
Ludzie chcą zarobić na wahaniach i tak niskich, spadających cen.
It's cutthroat down here.
See call spread set.
Koszmar.
There's a speed factor that's involved, so a broker will come in, say 450 bid.
Kto pierwszy, ten lepszy. Makler mówi, kupuję po 450.
First person to say sold, they get recognized and is supposed to get the trade.
Zawrze transakcję z tym, kto pierwszy krzyknie sprzedaje.
Sold, March calls.
So you have to be loud and you have to be quick.
Trzeba być głośnym i szybkim.
30, at 30. Out, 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 out. I think everybody that works down there and excels down there has something in their personality that can deal with high pressure and feeds off of the insanity.
Wszyscy gracze z parkietu muszą mieć silną osobowość. Radzić sobie ze stresem, by nie popaść w obłęd.
Typical day is always seeming like you're a little bit late for everything or just barely making everything.
To mój normalny dzień. Jestem w niedoczasie i udaje mi się załatwić prawie wszystko.
I always say one of these days I'm not going to make it.
Często się poddaję i rezygnuję, ale dziś mam dobry dzień.
Hopefully today's not that day. It's very typical to be running around, seeming almost on the verge of being out of control.
Gorączka trwa non-stop. Ciągle gdzieś gonię i tracę kontrolę nad wypadkami.
Shoelaces don't work on time.
Sznurówki się wściekły.
Passport, wallet, the rest can be bought.
Nie ma czasu. Paszport i portfel.
You know, usually you'd be excited going to Egypt for a week, climbing the pyramids, going to be fantastic, right?
Każdy marzy o wycieczce do Egiptu. Tydzień w słońcu piramidy.
But life is so hectic that it's not even going to hit me.
Życie ma takie tempo, że nawet nie zauważę różnicy.
I don't even know what I'm going to do in Egypt, but I should be excited. That's the one thing that's weird in my life.
Nie wiem, co będę tam robił, a powinienem być podekscytowany.
Things are moving so quickly, I don't feel like I have time to look forward to things.
Jestem cały czas w wirze wydarzeń, więc nie mam czasu niczego zaplanować.
So we're 3:30 exactly.
Za pół godziny mam być na lądowisku śmigłowca.
Supposed to be at the heliport now. Helicopter leaves in 30 minutes.
Inaczej odleci beze mnie.
Anybody placing bets?
Kto przyjmuje zakłady?
Next up, Cairo.
Dokąd pan leci?
Set 55, 60 call spread, set. July 49 put. When it's busy, there's no difference that I'm a woman.
W tłumie i amoku nikt nie patrzy na płeć.
In fact, sometimes my voice is a little bit more high and a little bit more loud than some of the guys.
Mam wyższy i donośniejszy głos niż faceci. To pomaga.
At 30! Back 7 calls at 30! Back 53, 63 fence! Back 3-3 fence! I definitely hold my own.
Muszę walczyć sama.
There's no doubt about it. I take it, but I'll dish it out right back.
Nie mam złudzeń. Albo się przebiję, albo nic nie zdziałam.
Trades 23! 50! There are a handful of women that work down there that have been doing a great job and working hard down there for years.
Na parkiecie jest wiele kobiet. Pracują tu od dawna i świetnie sobie radzą.
You almost have to have a time boy type quality.
Musisz stać się Herod babą.
You got to take your skirt off when you come in the door.
Pracujemy w spodniach.
So you can never let them see you cry.
Nie płaczemy, w świecie bawełny nie ma miejsca na płacz.
There's no crying in cotton.
I've always felt very comfortable here.
Czuję się jak u siebie. Joe chce, żebym mu pokazała Zatokę Sutkową.
Joe wants me to show cleavage over here.
Najpierw ty pokaż swoją.
The relationships that I have with the guys here is more of a brother-sister type relationship.
Z kolegami z pracy żyję jak brat z siostrą.
Such a physical business.
W tej pracy jest ostro.
You do scream, you do yell, you kind of spit on each other.
Przekrzykujemy się, obrzucamy wyzwiskami.
You're in a crowded ring, you get pushed and shoved, and nobody has time for manners, so you have to be a little tough.
Na parkiecie panuje tłok i przepychanki. Nie ma miejsca na dobre maniery.
It's challenging.
Musimy włożyć wiele wysiłku fizycznego.
It's physical, and I probably wouldn't do very well sitting at a desk all day.
Przy komputerze bym się nudziła.
So I checked my emails and I had my response from SMB.
Sprawdziłam mail. Dostałam tę posadę.
They did offer me the position.
Gratulacje.
So I went and told my parents.
Powiedziałam rodzicom.
They were excited. I mean, they were proud.
Są dumni.
Laetitia, combien de temps ça va prendre avant que tu commences à gagner un peu d'argent?
Kiedy zaczniesz zarabiać?
Then they started asking questions.
Bolesne pytanie.
Il a dit qu'en moyenne, tout le monde qui débutait, c'était pas avant 4 ou 5 à 6 mois.
Mówili, że za pół roku.
6 mois?
C'est une plaisanterie tout ça, quoi.
Pół roku? To chyba żart.
Dis, hein.
Z czego będziesz żyła?
Comment tu vas faire pendant 6 mois pour te supporter?
Well, then if anything, I'll get a job on the weekends.
Będę pracować w weekendy.
Like, yeah.
You will have to, huh?
Dasz radę?
You know you are. You spend money like you don't even know.
Wiesz, jaka jesteś. Dużo wydajesz.
And you'll have to be more
But she's got to
Będziesz musiała
careful now, huh?
cut on the expenses.
uważać.
Yeah, we're going to help you for the rent, you know that, huh?
I ciąć wydatki. Pomożemy ci, dołożymy ci do czynszu.
Mm-hmm.
Będziesz musiała ograniczyć wydatki, nie wydawać tyle w lokalach i oszczędzać każdy grosz.
And you have to cut, you know, you don't go to Starbucks as often, and you have to be careful.
Yeah, but I mean, if I'm working
You have to work during the
I znaleźć
full-time somewhere else,
weekend and not go
dodatkową pracę.
I know.
partying as much, and
I know.
Wiem.
you have to take that seriously, huh?
I know.
Your mother's right.
Matka ma rację.
Mm-hmm. I think my parents' concerns are justified.
Niepokój rodziców jest uzasadniony.
They're moving back to Paris. I understand that they're worried about how I'm going to be able to make a living.
Wracają do Paryża i nie wiedzą, za co będę żyć.
Bah, de toute façon, je vais continuer à donner des leçons, continuer à travailler au resto, même essayer de trouver un autre boulot, genre, enfin, je vais même pas dire le mot, mais
Będę dawać korepetycje i pracować w restauracji lub znajdę coś innego.
Les week-ends, peut-être.
W weekendy jako barmanka.
oui, un travail les week-ends de bartender, enfin, où tu fais de l'argent.
Za
Bartender.
Non, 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 non.
They make like
$400 dziennie.
Mais
Jesteś zbyt
$400 a night.
Laetitia, you know how clumsy you are,
niezdarna na barmankę.
Tu es pas
you're not going to be a bartender.
Może po 5 tygodniach szkolenia.
After the 5 weeks training, I was thinking maybe if you don't think,
She wants to come back to France
A może chcesz wrócić z nami do Francji?
maybe you can look for a job in France, no?
Będziesz miała szansę na pracę.
In a bank or something, no?
Na przykład w banku.
Now that I got the job, I'm going to have to study a lot to read up on the latest news.
Teraz mam już pracę.
I don't want to walk into there not knowing what's going on.
Będę się dużo uczyć i orientować w najnowszych wiadomościach.
It's Wall Street. I have to be prepared when I walk in there on Monday morning.
Na Wall Street muszę być na bieżąco. Od tego poniedziałku.
Papa and Mama is not going to be here.
Tatusia ani mamusi już nie będzie na miejscu. Musisz sobie radzić.
You'll be on your own.
Wiem, że to przykre.
I know you don't like to hear it, but
Ale zaczynasz samodzielne życie.
that's the way it is, you know.
I know. I got it. I think I got the message.
Wiem, co masz na myśli.
Okay, I'm just going to get Mama.
Jedziemy, mamo.
I'm just in the bathroom. Sorry.
Jeszcze raz.
Sorry, I'm like invading her. Okay, as a kid, I've always wanted to work on Wall Street, to work in finance.
Od dziecka chciałam pracować na Wall Street. W finansach.
I love the fact that people get to, I think they're the future.
Do ludzi z Wall Street należy przyszłość.
They get to shape the world.
Opracowanie wersji polskiej Studio Publishing. Tekst Jakub Szpetulski-Łazarowicz. Czytał Robert Samot.